Dzień dobry, w czwartek. Słuchajcie, ja mam wrażenie, jakby już <laughs> po prostu minęło tyle czasu, a tak naprawdę dopiero czwartek, więc trochę odsapnę. Mam nadzieję, słuchajcie, że przyszły tydzień będzie trochę luźniejszy niż ten, dlatego że w tym się tyle dzieje. Niby nic, ale codziennie goście. Dzisiaj znowu jestem zaproszona na planszówki, więc nie wiem w końcu, czy mam na nie iść, czy nie, bo, <laughs> bo nie wiem, jak ten dzień się ułoży tak naprawdę, więc, więc, więc naprawdę nie wiem. Zaczniemy może od kalendarza, bo, bo ja nic nie wiem. Także dzisiaj przy porannych promieniach słońca idziemy do piątki. Co my tutaj mamy? Wow! Invisible Illumination Instant Glow Beauty Serum. Właśnie to chciałam. To wygląda trochę jak podkład, słuchajcie. To ma taki kolor, ciekawe. Będzie trzeba to przetestować. Dajcie znać, <clears throat> czy chcecie, żebym zrobiła to na filmie, czy wam po prostu kiedyś opowiedziała. Wow, nie no, ekstra. Słuchajcie, ja jestem bardzo zadowolona z tego kalendarza. To są takie rzeczy, których, przynajmniej te, które do tej pory mam, na pewno będę używać, na pewno przetestuję. Wszystkie, myślę, mi się przydadzą. No póki co naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona. Także ekstra. Ja się już wyszykowałam, tak jak widzicie. Jestem gotowa. Makijaż tak jak zwykle, standardowo. Zaczęłam malować oczy w ogóle, bo przynajmniej wtedy one są. Mam wrażenie, że wtedy je widać i to jakoś tak robi, robi twarz, bo tak to wszystko, tak mam wrażenie, czasami ginie, no ale to też zależy dużo od oświetlenia. Mm, I co? Zaraz wam pokażę, w co się ubrałam. Słuchajcie, mam do was jedną radę, znaczy jedno pytanie. Może ktoś da mi jakąś dobrą radę albo dobry przepis, bo idę na Wigilię, taką, gdzie mamy przygotować po prostu jakieś, no, jakieś dania. Najlepiej wigilijne, świąteczne, <laughs> ale mamy je zrobić sami. Więc y, słuchajcie, jeżeli macie coś, co jest łatwe i dobre, a nie na przykład lepienie pierogów przez czternaście godzin, albo nie wiem, jakieś inne rzeczy, to dajcie mi znać. Może coś macie takiego, oprócz, nie wiem, łazanek, jakichś tam z makiem rzeczy, bo ja tego po prostu nie lubię i nie jem. Także no, jeżeli coś macie, to będę bardzo wdzięczna, <laughs> bo czasu zostało niewiele, a ja się ciągle zastanawiam, znaczy muszę, nie wiem, myślałam, żeby może przejrzeć po prostu jakieś przepisy w internecie mm, i tam może coś znajdę. Natomiast po prostu chwilowo nie mam nawet na to czasu, więc yy, nie jest dobrze, ale tak jak mówię, przyszły tydzień powinien być trochę luźniejszy. Wiecie, ja jestem też po prostu taka zaskoczona, że tyle się dzieje, miało być zupełnie inaczej. Ja w ogóle miałam ubrać już choinkę, wymyśliłam sobie, że pierwszego grudnia to już będzie choinka, bo to jest taki moment w ogóle, żeby nacieszyć się tym. Ja wychodzę z założenia, że no później, później choinka to już tak tylko stoi, ale do tego momentu świąt to jest właśnie fajne cieszyć się tym, tym okresem, dlatego, dlatego chciałam jak najszybciej sobie <laughs> ubrać choinkę i przystroić mieszkanie, no ale nie ma na to czasu niestety, bo ja też muszę spać, a i tak śpię po cztery godziny, więc yy, słuchajcie, jakby ja wiedziałam też, że tak będzie, zdecydowałam się na to i bardzo mi się to podoba, w sensie nagrywanie vlogmas, to jest, to jest bardzo przyjemna rzecz. Niestety Mm, jakby są też takie dookoła rzeczy, które no wpływają na to, że mimo tego, że ja bardzo chcę i bardzo bym chciała i, i nie wiem, i, i robię dużo, to jednak mam też normalne życie, mam pracę, obowiązki na przykład, które faktycznie też mnie wyłączają jakoś trochę z tego, więc no nie jest lekko, nie jest łatwo, natomiast y, robię co mogę, robię to co lubię, także no, zresztą podobno, <laughs> podobno wszyscy mówią, że lubią właśnie vlogmas za to, że są naturalne, normalne rzeczy, nie wiem, normalne gotowanie, sprzątanie, zakupy i takie tam, no więc, no więc tak właśnie jest, także mam nadzieję, że Wam również to się podoba. No ale tak, aha, jeszcze chciałam Wam pokazać jedną rzecz. Zobaczcie, trzeci raz przeniosłam się w inne miejsce i teraz jestem różowa dla odmiany. E, zaczęłam używać, to znaczy dzisiaj testuję pierwszy dzień, takie, takie coś. Ja nie pamiętam, z jakiej to jest marki. Ostatnio Karolina Stylizacji robiła film o takich mm, perfumach, zamiennikach perfum, coś takiego. No i tak, słuchajcie, skusiłam się na dwie buteleczki, dlatego że one są małe. I pomyślałam, że jeżeli to ma pachnieć nawet podobnie do perfum, które mi się podobają, które lubię albo które chciałabym przetestować, to stwierdziłam, że warto wypróbować. One są tanie, one kosztują około dziesięć do dwunastu złotych. Tutaj mam dwadzieścia dwa mililitry i chyba ten, to drugie opakowanie to jest trzydzieści trzy. No i właśnie dla mnie to jest idealne do, do torebki, więc pomyślałam, że wiecie, tak na wypróbowanie, jeżeli one pachną podobnie, bo Karolina nagrywała film i porównywała te zapachy do, do innych, w sensie do takich jakby prototypów, do tych wzorcowych zapachów, czyli tych oryginalnych, czyli na przykład, nie wiem, do Diora, do Lancome i takich różnych firm. I mówiła, że one pachną bardzo albo podobnie, albo są zbliżone, albo jest wyczuwalna jakaś nuta, ale, ale nie są identyczne. Więc pomyślałam, że mi to wystarczy, że jak one nie są identyczne, a ten zapach mi się podoba, to po prostu chętnie wypróbuję, wiecie, żeby, żebym wiedziała, że to nie jest coś zupełnie innego. No i właśnie zdecydowałam się na taki, na taki flakon, to jest właśnie dwadzieścia dwa mililitry, to się nazywa, oto są perfumy, Natural Spray, yy, i to jest End One zero czterdzieści cztery i to jest zapach, yy, który mm, ma być odpowiednikiem zapachu Dolce and Gabbana The One. Także dzisiaj się nim spsikam i powiem Wam, że ja go jeszcze wyczuwam, więc zobaczymy, jak będzie z trwałością. Natomiast faktycznie to nie jest taki płaski zapach, to nie jest taki zapach, wiecie, jak za pięć złotych z rynku, gdzie psikamy się, czuć wszystko naraz, wszystkie nuty i alkohol do tego. Mm, tylko właśnie faktycznie ja spsikałam się, wyczułam coś, potem przeszłam się kawałek i czułam inny zapach, jakby inną warstwę tego zapachu, więc jestem naprawdę póki co zaskoczona i zadowolona, bo myślę, że on się sprawdzi, więc nie jest to dla mnie problem pachnieć tym zapachem. A jeszcze drugi, który kupiłam, to jest taki flakon i to są właśnie już trzydzieści trzy mililitry.
Dużo i niedużo, ale to jest zapach mm, Good Girl. Czyli to jest odpowiednik Karoliny Herrery, zapachu Good Girl. Także no, zobaczymy. Będę używała, dam wam znać. Może też widzieliście film. Ja w ogóle, ja nie, nie, nie byłam przekonana. Jak ja słyszę takie rzeczy, to mówię, nie, nie, nie. <laughs> A jakoś przekonało mnie to i faktycznie wypróbowałam, bo ja lubię po prostu mieć takie małe, małe produkty w torebkach i wiecie, zawsze można sobie po prostu dopsikać się tym mm, zapachem. Dobra, słuchajcie, idę. Idę, chociaż po raz kolejny mi się nie chce. Chciałabym sobie odpocząć. <laughs> No ale cóż, może, może w weekend się uda. Także zbieram się, zaraz Wam pokażę, w co się dzisiaj ubrałam. Dzisiaj jest bardzo monotematycznie, jest czarno. <laughs> Tak jak mówiłam, jest dosyć monotematycznie, ale założyłam takie a la woskowane spodnie. To się nazywa, słuchajcie, jegginsy z H M u, bo to nie ma kieszeń tutaj, tylko z tyłu, więc... Ale ma wysoki stan i można kupić... E, to jest... Rozmiar jest taki dzielony, że na długość można kupić krótsze albo dłuższe, no i rozmiar tutaj w pasie. Także one się tak prezentują. Do tego mam botki, botki trzewiki z Wojasa, te pikowane, wiązane. I do tego założyłam sweter. To jest taki czarny sweter kaszmirowy z Zary. On ma, nie wiem, trzy lata? Może coś takiego, że ja go kiedyś wyczyściłam tą rolką, taką, mm, takim urządzeniem, które <laughs> ucina te zmechacone bobki ze swetra, to on jest teraz gładki i nic się z nim nie dzieje, także jest fajny, no ale takie rzeczy się mechacą, także taka, taka ich uroda. No, także biorę do tego jeszcze szalik i kurtkę, już wam pokazuję. Tak wyglądam, <laughs> wszystko się zlewa, bo tutaj mam szalik z Zary, o, ten, który noszę ostatnio. Jest tak miły, miękki i powiem wam, że ten czarny pasuje mi do wszystkiego, że bardzo, bardzo go lubię. Fajnie, że te materiały mają różną strukturę, bo te spodnie delikatnie właśnie tak, wiecie, połyskują. Kurtka, no kurtka wygląda jak lateksowa, więc, <laughs> więc w ogóle się błyszczy, więc nie jest tak zupełnie, wiecie, czarno-buro. Tylko tak, słuchajcie, tam z tyłu, z tyłu torebka Michael Kors, także jedyna kolorowa rzecz dzisiaj. I no i zegarek ewentualnie nie jest czarny, bo jest z białą tarczą. O. No a tam z tyłu jeszcze widać trochę paczek, więc może, może dzisiaj po prostu coś odpakujemy i będzie tego trochę mniej. Także słuchajcie, ja się zbieram, życzę wam miłego dnia. Mam nadzieję, że dzisiaj wszystko szybko, łatwo pójdzie. No, także jutro w ogóle Mikołajki. Dajcie mi znać, czy coś szykujecie, czy sami dla siebie na przykład coś szykujecie, jakiś prezent, bo ja to mam tak, że czasami lubię coś zrobić dla siebie, a czasami, wiecie, czasami niekoniecznie. <laughs> Także nie wiem, jak, nie wiem, jak to jutro będzie.
Nie wiem. Zobaczymy, bo albo będę miała dużo pracy, albo, albo nie i będę mogła coś wymyśleć. Także dajcie mi znać, czy szykujecie dla siebie jakieś prezenty, albo jakieś na przykład, nie wiem, wyjście specjalne, jakieś, nie wiem, kino, teatr, mm, jakieś może muzeum czy coś. Dajcie mi znać. Ja się z wami żegnam chwilowo i widzimy się w zasadzie za chwilę. Pa.
Cześć, witam się z Wami po powrocie, bo wróciłam właśnie do domu. Byłam u znajomych na planszówkach, także powiem Wam, jest godzina w pół do pierwszej. <laughs> Ja będę obrabiała tego vloga do nie wiem której. No i tak właśnie wygląda vlogmas, powiem Wam nie. Słuchajcie, ja czekam na to, aż się uspokoi. To jest, mam nadzieję, taki tydzień i będzie lepiej. Natomiast, no tak to wygląda. No co ja mam Wam mówić, wiecie, nie będę rezygnowała też po prostu ze wszystkiego, co się dzieje. Natomiast, no, znajdę ten moment, żeby coś tam jeszcze zrobić. Jak nie dam rady, to trudno. Ale tak, no jest dosyć późno. Miałam wyjść wcześniej, ale tak zawsze, zawsze tak to wygląda, że mam wyjść o dziewiątej, nie wychodzę wcale. <laughs> Także no było bardzo fajnie, z planszówek mm, było powiedzmy, wiecie, połowę gadania, połowę jakichś tam gier różnych, także to się tylko tak nazywało, ale, e, ale ogólnie było bardzo miło, bardzo sympatycznie, także bardzo fajnie, bardzo fajnie, naprawdę jestem bardzo zadowolona. Tylko że czuję, bardzo czuję to, że, że dużo się dzieje, że nie ma czasu na wszystko, natomiast wiecie, ja nie chcę narzekać, nie chcę Wam mówić, że to jest takie straszne i w ogóle, bo tak po prostu to wygląda, że jeżeli pracujemy normalnie, wiecie, w ciągu dnia, e, no i nie wiem, mamy jakieś swoje obowiązki, swoje zajęcia, którymi chcemy się zajmować, plus do tego na przykład mamy jakieś hobby, jakieś rzeczy, no to tak to po prostu wygląda, no i, i nie ma co się tutaj użalać nad sobą, bo wiecie, ja mogłabym albo nie nagrywać vloga, albo mogłabym nie iść do znajomych, no ale też Wam mówię, jak to wygląda, że to też nie jest takie łatwe, to nie jest tak, że wszystko przychodzi z taką łatwością, tylko to jest coś kosztem czegoś, czyli zazwyczaj snu, po prostu. <laughs> Bo ja lubię robić różne rzeczy i częściej właśnie tego sobie odmawiam, a nie na przykład tego, że gdzieś wyjdę, że coś zobaczę, że coś mam okazję zrobić, wiecie, fajnego. Ale coś Wam jeszcze chciałam powiedzieć, słuchajcie, nie wiem, czy Wy znacie, cały dzień mi to dzisiaj chodziło po głowie, bo ja ostatnio naprawdę czuję to, czuję, że nie chcę też do tego wracać, bo nie chcę, żeby, wiecie, ja nie, nie chcę, żebyście myśleli, że ja narzekam albo coś takiego, natomiast po prostu ja to czuję. Ja jeszcze nie czuję świąt, dla mnie grudzień przyszedł bardzo szybko, mimo tego, że ja widzę daty, to ten rok naprawdę zleciał dla mnie bardzo szybko. Wydarzyło się bardzo dużo rzeczy, których mam wrażenie, że nie zdążyłam też nawet tak poukładać sobie w głowie, nie zdążyłam sobie ich przemyśleć i nie zdążyłam też tak, wiecie, przeżyć, żeby się oswoić z pewnymi rzeczami, które się po prostu dzieją. Ten czas leci tak szybko, że nie ma po prostu na to czasu, więc dla mnie nagle przyszedł grudzień. Ja widziałam go w kalendarzu, natomiast po prostu pojawił się nagle. Dlatego po prostu wszystko dzieje się tak szybko. Ja bym bardzo chciała, wiecie, zaangażować się w to jakoś tak, po prostu móc przeżywać pewne rzeczy, móc sobie tak, wiecie, zaplanować, robić to wszystko z przyjemnością, z takim, z takim spokojem. Natomiast, no niestety tak to nie wygląda. No i, I tyle. Ja nie wiem tak naprawdę, wiecie, czy to jest czegoś wina, czy to jest jakaś sytuacja, po prostu jest jak jest. Myślę, że wiele osób też ma taką sytuację, bo, no bo tak to wygląda, no. Normalne życie, mamy obowiązki, mamy pewne rzeczy do zrobienia. Jak ludzie mają dzieci, to też nie wybierają sobie po prostu, nie wiem, tego, co chcą zrobić w danej chwili, jak to ma wyglądać, tylko po prostu są takie sytuacje, kiedy po prostu coś trzeba, nawet jeżeli się nie chce, albo na przykład nie ma się na to ochoty, wolałoby się robić coś innego, to po prostu tak jest i nie ma co narzekać, tak jest i tyle. Trzeba przyjmować pewne rzeczy. Natomiast do czego e, chciałam wrócić? Mi kiedyś pewna sytuacja otworzyła oczy. Słuchajcie, byłam kiedyś na jakimś takim szkoleniu, już nie pamiętam, o co chodziło, czy o jakiś work-life balance, czy o jakieś, pewnie coś, coś w tym stylu, powiedzmy. I to jest bardzo prosta rzecz, coś Wam zaraz pokażę. Coś, co naprawdę ja to zobaczyłam i pomyślałam, serio? Faktycznie, jakby, no taka jest prawda. I mówię, wow, wow, bo chodzi o to, no nie do końca tutaj jakoś tak potrafię ładnie to narysować, ale na szkoleniu zostało nam pokazane koło i podzielone na trzy części. I słuchajcie, okazało się, że każda z tych trzech części ma tyle samo godzin, czyli po osiem. I wyobraźcie sobie, że osiem godzin pracy, czyli powiedzmy jedno to, jedna, jedna część, która jest pracą, druga część to jest sen, czyli mamy osiem godzin na zagospodarowanie na to, jak nam się podoba, czyli na właśnie życie prywatne, życie towarzyskie, na to tylko, co chcemy, na hobby, na wszystko. I ja wiem, że to jest, to jest nic odkrywczego, natomiast jak ja to zobaczyłam, że to jest faktycznie tyle samo czasu, kiedy ja siedzę w pracy, drugie tyle mogę wykorzystać na właśnie, no wiadomo, dojazd do pracy, nie wiem, przygotowanie jedzenia, jakieś takie rzeczy, które normalnie robimy w ciągu dnia. I oprócz tego osiem godzin snu, to mi to nagle bardzo otworzyło oczy, że tyle trwa doba, tyle to trwa. Wystarczy to tylko sobie dobrze zagospodarować tak naprawdę, właśnie mm, zarządzać swoim czasem, swoimi możliwościami, tym, czego, co chcemy tak naprawdę, w jaką stronę chcemy się rozwijać i co chcemy robić w tym czasie i po prostu trzeba to zagospodarować. Więc jak ja to, ja nie wiem, czemu Wam to pokazuję, natomiast yy, chyba dlatego, że dzisiaj właśnie bardzo dużo o tym myślałam, że czasami, czy to widać, czy nie widać? Problemy mam z ostrością, niestety, od jakiegoś czasu w aparacie, no ale nie będziemy go zmieniać. <laughs> e, jak ja to zobaczyłam, powiem Wam szczerze, kiedyś na szkoleniu, to pomyślałam, naprawdę, naprawdę mi to otworzyło oczy. Pomyślałam, że to jest aż niewiarygodne, to jest tak proste, a tak proste, a tak łatwe do zrozumienia i dla mnie to była taka sytuacja, czyli ja mam bardzo dużo czasu, ja mam osiem godzin, żeby się wyspać i oprócz tego mam dużo, dużo czasu, żeby realizować to, co tylko chcę. Więc y, warto o tym sobie czasem przypomnieć, że osiem godzin praca, ale oprócz tego jeszcze mamy życie i jeszcze mamy czas, żeby się wyspać, także trzeba to tylko Dobrze równoważyć. No dziś, dziś to wybitnie się nie udało, no <laughs> ale przynajmniej było przyjemnie, także mam nadzieję, że i Wam się podobało. Chociaż no niewiele co tam miało się podobać, no ale tak właśnie wyglądają niektóre dni. A, no ale tak, tak też właśnie wygląda życie, wiecie, no po prostu, po prostu. Fajnie jest też spotkać się ze znajomymi, porozmawiać, spędzić trochę czasu, wiecie, oderwać się tak totalnie, no, no sami wiecie pewnie, no naprawdę to nie trzeba wiele tłumaczyć, także ja ogólnie jestem bardzo zadowolona, jest już późno, ale też bardzo, powiem Wam, wróciłam do domu, tak myślałam, ale fajnie, jestem w domu, to jest takie przyjemne, tak, tak lubię tutaj być tak naprawdę, więc yy, tak, teraz idę spać, wykorzystać moje osiem godzin <laughs> na sen.
Mały przerywnik kosmetyczny. Ponieważ ostatnio Wam nie opowiadałam o pielęgnacji, jaką stosuję tak mm, generalnie, jakich różnych produktów używam, to stwierdziłam, że będę Wam pokazywała je sukcesywnie we vlogach. Dlatego, że tak jak widzicie, tutaj stoją rzeczy. Wydaje się ich dużo i ja to wiem, ale to dlatego, że jest po kilka kosmetyków tego samego rodzaju i właśnie mm, chciałam Wam opowiadać sukcesywnie o tym, czego tutaj używam, co tutaj jest. Plan jest w ogóle taki, żeby się pozbyć tego stąd. Ym, tych rzeczy na pewno jest za dużo, ale tak jak mówię, jest tutaj po kilka rzeczy tego samego typu, więc jak ja je zużyję, to będzie tego mniej. Plan jest taki też, żeby pozbyć się tej tacy i tutaj będzie stało coś innego, prawdopodobnie to albo taki większy kamień. I na tym będą po prostu stały te rzeczy, ale to jeszcze trochę. U mnie, u mnie jak się okazało, zmiany to nie, nie jest pierwsze, do czego ja dążę. Tutaj wszystko potrzebuje czasu, więc jak zużyję te kosmetyki, przyjdzie czas, to zmieni się też ta aranżacja. Na razie jest mi tak wygodnie, wszystkie są na oku. Dzisiaj zacznę Wam opowiadać od żeli do mycia twarzy, których używam, dlatego że mam ich kilka, bo tutaj płyn micelarny mam jeden właśnie z Bandi, tutaj jest Garnier dwufazowy i to jest wszystko. Ale jeżeli chodzi o żele, to pokażę Wam kilka, które tutaj mam. Te, co są na początku, to jest Clinique Rinse Off Foaming Cleanser Mousse. I to jest właśnie taka ala pianka. To jest produkt bardzo dobrze oczyszczający, produkt, który sprawia, że nasza skóra po prostu skrzypi po umyciu, bo jest tak czysta. Także powiem Wam, że średnio go lubię, bo ja nie lubię aż takiego efektu czystości. Ja lubię, jak ta skóra jest delikatnie nawilżona, a po nim jest taka bardzo, bardzo czysta. Nie wiem, czy on aż tak dobrze wpływa na moją skórę, no ale tak jak widzicie, jest już resztka, więc, więc po prostu go zużyję i pewnie do niego nie wrócę. No ale przekonałam się i niby dobrze oczyszcza, ale jakoś tak mam wrażenie, że za bardzo. Przy okazji jeszcze ta skóra taka jest potem delikatnie jakby przesuszona, taka ściągnięta. Tu jest drugi żel i to jest miętowy żel peelingujący, więc tutaj przy okazji mamy peeling. Tego stosuję na pewno nie codziennie, przez to, że właśnie ma peeling, staram się go używać pomiędzy jakimiś innymi peelingami, których używam, albo wtedy, kiedy czuję, że moja skóra wymaga jakiegoś delikatnego peelingu, I jej nie podrażnię za bardzo, ale właśnie już czuję, że jakiś tam naskórek się pojawił i warto byłoby ją speelingować delikatnie, bo to też nie jest jakiś bardzo inwazyjny produkt, natomiast delikatnie można speelingować. Jest taki miętowy, fajny, te drobinki nie są aż tak ostre, także jest ok, ale też raczej do niego nie wrócę. Zapach delikatny, tutaj niby miętowy, mógłby być bardziej miętowy, ale jest całkiem przyjemny, także wiecie, nie narzekałam, ale raczej do niego już też nie wrócę. Kolejny żel to jest Bandi Eco Skin Care. To jest kojący żel myjący z probiotykami. Ja Wam opowiem chyba więcej o tym kosmetyku. On jest świetny. Słuchajcie, to jak to pachnie, to jaki ten żel jest delikatny, jak pięknie mm, oczyszcza skórę, jak pięknie ją domywa, sprawia, że po umyciu jest w stanie idealnym. Nie jest przesuszona, nie jest podrażniona, nie jest ściągnięta, nie wymaga natychmiastowego nawilżenia, po prostu jest naprawdę tak miękka, tak miła, tak fajnie oczyszczona, przy tym tak delikatna i odprężona, że ja nie miałam dawno czegoś takiego. Naprawdę świetny kosmetyk, a do tego przepięknie pachnie, tak czysto, ale bardzo ładny ma zapach, taki delikatnie jakby perfumowany, ale to nie jest nic, co nas podrażnia, więc naprawdę polecam Wam wypróbować, bo dawno czegoś takiego nie używałam i jest piękny. Muszę sobie po prostu, jak ten się skończy, na pewno kupię kolejny, ale on jest świetny, nie wiem dlaczego, tylko się nie chcę wyostrzyć za bardzo. O. Świetnie jest, naprawdę, to jest, to jest mój ulubieniec ostatni, także na pewno Wam jeszcze o nim opowiem w jakichś może ulubieńcach właśnie. E, nie, tu jest tonik złuszczający i ostatni żel. Tak, ostatni żel jaki tutaj jest, to już widzicie, resztka taka, to jest też Bandi Pure Care, morski oczyszczający żel do twarzy, delikatny, mm, oczyszczający, przepiękny zapach, taki świeży, mm, on ma taką przezroczystą formułę, więc wiecie, przezroczyste formuły są raczej takie właśnie bardziej oczyszczające, ale ten jest taki delikatny, kremowe, są takie bardziej kremowe i otulające powiedzmy, ale ten właśnie bardzo ładnie oczyszcza, przy tym jest taki delikatny, nie podrażnia też skóry, bardzo ładnie pachnie, tak świeżo, czysto, także też jest bardzo fajny i widzicie, została mi już tutaj taka resztka, także właśnie też zużywam. I ostatnia rzecz, której używam do oczyszczania, to jest właśnie mandarynkowe oczyszczenie, odżywczy olejek do demakijażu. Tym olejkiem sobie po prostu ym, rozpuszczam makijaż, ten, który mam na twarzy, y, delikatnie masuję właśnie, y, właśnie skórę, jak na przykład jest podrażniona albo nie chcę czegoś takiego bardzo, mm, bardzo oczyszczającego, jakby na przykład właśnie jak mam skórę podrażnioną albo nie wiem, zmarzłam i potrzebuję ta skóra raczej takiego otulenia, to używam tego produktu. Później zmywam go delikatnie wodą, a potem najczęściej właśnie używam jakiegoś żelu do mycia twarzy. Najczęściej jest to ten, bo on również jest delikatny, ale właśnie domywa skórę z tego olejku, więc jest bardzo ładnie oczyszczona, ale bardzo przyjemna w dotyku i taka delikatnie nawilżona właśnie dlatego, że ten olejek delikatnie ją nawilżył. Także jeżeli chodzi o żele, to tyle. Ten jest na wykończeniu, więc on się niedługo skończy. Podobnie jest z tym z Clinique'a, on też się niedługo kończy. No i ten z Bandi, także widzicie, no tutaj jakby rotacja jest, no ale trochę tych rzeczy się wydaje dużo, ale niedługo one będą znikać, także jeżeli chodzi o żele, to tyle. Widzimy się pewnie za jakiś czas i opowiem Wam o innych kosmetykach, które tutaj są.